Aloszka, miałem jechać do zamku Frankensteina, ale że za bardzo kusząco nie wygląda, to postanowiłem podjechać pod Auerbach Schloss, czy jak to się nazywa po niemiecku. No jestem pod nim. Lecimy, lecimy. Styczeń, luty i grudzień, jak przetłumaczyłem te Geöffnet auf Anfrage, to jest otwarte na życzenie. Tu w ogóle są jakieś wycieczki 20-grupowe. Ale rzucę okiem chociaż. Ja już myślałem, że koniec, a otwarte. Ale wąskie wejście. Wow, zajebiście. Okienko Pankracego. No, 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 no. Mhm. Czyli to samo wejście, co było tu. Tylko tym ciekawszym wchodziłem. A tu jeszcze wyżej można wejść. Na punkt widokowy. Lecimy. Wow. A cóż to za flaga? Tylko do góry nogami. Muszę przyznać, że widoki dość fajne. Rozległe. Jeszcze na wieżę będę wchodził. Widoczność dzisiaj jest ekstra. Wczoraj była taka mgła, jak wracałem z roboty. W sumie to było dzisiaj w nocy. A dzisiaj jest bomba. W sensie teraz.
Chyba dokonałem kolejnego odkrycia. Wiem, nagrywam pod światło, ale życie. Odkrycie dość ciekawe. A mianowicie to, że tu jest wieża, to tam pół bidy. Ale tam jest góra. A na górze mniej więcej gdzieś tu też jest taka wieżyczka. Moc natury przez tyle lat na szczycie zamku wyrosło sobie drzewo. Tu jest ta wieżyczka. Lecimy na drugą wieżę. Niach, niach. Wow. Już prawie pół baterii wyjechałem. Zawrzyte.
Co niektórzy z Was pewnie dziwią się, dlaczego chodzę, odwiedzam te zamki, mimo że w ogóle się historią nie interesuję. Po prostu lubię ten rozmach, jaki kiedyś był, jaki kiedyś budowano. Miałeś kasę, budowałeś, wszystko miałeś, nie powiem gdzie. Wiadomo, tam jakieś wkłady musiały być, ale teraz to co? Jeden zamek, ten w Słubicach, co odwiedzałem, tu macie linka w karcie. Nie było pozwolenia na budowę, gościu nie mógł wybudować. Teraz inny zamek jakiś tam puszczy powstaje, też się państwo rzuca. No dlaczego no? Niech coś zostanie po tym XXI wieku też, nie? Nie tylko jakieś średniowieczne zamki odwiedzamy. Niech ci, co będą żyć tam w latach 3000 czy tam 4000, też mają co zwiedzać z XXI wieku, a nie tylko blokowiska, jakieś wieżowce, które się szybciej rozpadną niż te zamki. No i czy to nie jest piękne? Ten rozmach, ten no brak ograniczeń, no budowali co chcieli. No i klimaty też są fajne. Ale nie chciałbym żyć w średniowieczu. Wolę tu i teraz. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Sayonara.